Wiktor Legowicz. Produkty regionalne i tradycyjne wizytówką Polski, a zarazem szansą dla małych i średnich firm. Naszymi gośćmi są pan Jerzy Bartnik, prezes Związku Rzemiosła Polskiego. Witam serdecznie, panie prezesie.
Witam pana i witam państwa.
I pan poseł Bogdan Golik, poseł w Parlamencie Europejskim. Witam serdecznie pana, panie pośle.
Witam pana, witam państwa.
Jaką rolę te tradycyjne, regionalne produkty odgrywają?
Mogę powiedzieć, że jeszcze za małą i od tego bym zaczął. Jesteśmy krajem zapóźnionym pod tym względem, czeka nas dużo wysiłku i niech zilustrują to liczby. 800 produktów zarejestrowanych w Brukseli jako produkty regionalne, w Polsce 8, w aplikacjach paręnaście.
Ile w Polsce?
8.
8, słownie 8.
Słownie 8, a więc można to zrozumieć. Oczywiście my przechodzimy bardzo różne potrzeby i ta nie była najpierwszą, ale dzisiaj, szczególnie kiedy jest kryzys, odczuwa się to, żeśmy nie zrobili tego kiedyś, nie zapromowaliśmy się na rynku europejskim, nie uzyskaliśmy certyfikacji.
Oczywiście. Panie pośle, dlaczego tego nie zrobiliśmy kiedyś?
Rolą rządów jest, były czterech ministrów miałem podczas,
To prawda, to trochę z uśmiechem to pytanie zadałem, jak pan zauważył.
pięciu ministrów rolnictwa miałem podczas swojej kadencji 5 lat w Parlamencie Europejskim. Brak jest pewnej kontynuacji i pewnej strategii polskiej racji stanu przez te 5 lat, dokładnie odwrotnie niż to mają Niemcy, Hiszpanie i Włosi.
Właśnie chciałem się zapytać, jak inni dbają o to?
No, w poszczególnych
No Niemcy, domyślam się.
resortach w innych krajach jest dyrektor, wiceminister, który odpowiada za 15-20-letnią strategię,
Tak, tylko za to.
którego można rozliczyć.
Mhm.
Nie za promocję, tylko za strategię związaną z rolnictwem, z rozwojem obszarów wiejskich, z promocją artykułów rolno-spożywczych również. Jeżeli u nas co chwilę zmienia się rząd, przychodzą nowe osoby, które muszą się spotkać z Komisją Europejską, muszą poznać, że tak powiem, zanim wejdą w to, zrozumieć to wszystko, no to są pierwsze elementarne błędy, które popełniamy, że nie mamy pewnej strategii, pewnej wizji, pewnej ciągłości polskiej racji stanu i wspólnej polityki rolnej.
Zrozumieć to wszystko, prawda? Mhm. Oczywiście. Panie prezesie, stawiamy na małe i średnie firmy.
Tak, produkt regionalny jest właściwie przypisany naturalnie.
I to jest właśnie ta szansa zawarta w tytule.
To jest ta szansa dla małych i średnich firm. Natomiast coś, co jest znane w moim regionie, wszyscy wiedzą, to nie wymaga tak wielkiej promocji, ale każdy rozwój wymaga pokazania się. Pokazania u siebie, pokazania w kraju, pokazania wreszcie w Unii, a nawet pozaunijnie można wybierać drogi pozyskiwania rynków zbytu dla swojego produktu.
No i doszliśmy właśnie do promocji, która jest no, diabelnie ważna.
Nie wiem, czy panowie wiedzą, ale podobno u nas w Polsce 60 instytucji zajmuje się promocją polskiej gospodarki.
No ja myślę, że od dzisiaj 61, ponieważ Związek Rzemiosła Polskiego dał dowód, że potrafił i tych, którzy produkują ciasto, rogal świętego Marciński jest produktem już z cechą w tej ósemce.
Mianowicie? Mhm.
I potrafił producentów serów zebrać, i przetwórców mięsnych, i mleczarskich. Także nie można branży promować, promując tylko jeden wyrób. To jest za drogie, to jest nieefektywne, tego zrobić się nie da.
Ale oczywiście, że tak.
I nie można robić tego pojedynczo. To musi być w sposób skoordynowany, ze środkami, bo też i mały nie zrobi tego za własne środki, jest to niemożliwe.
No tymczasem właśnie tę promocję całą mamy rozdrobnioną, panie pośle.
A my mamy rozdrobnioną, więc teraz 60 będzie jedna poważna.
3,5 miliona małych i średnich firm w Polsce. Ogromna branża, o której dzisiaj rozmawiamy, przemysł rolno-spożywczy. Ponad 11 miliardów sprzedaży za poprzedni rok. Jak tej branży nie promować? Jak nie ustanowić strategii dla tej branży, wpisując ją w strategiczny dział gospodarki? Dobrze, że w tej chwili pojawi się nowa ustawa regulująca fundusze promocji. Właśnie bodajże dzisiaj Senat obraduje na ten temat i mamy przyjąć tę ustawę. Będą niewielkie środki w porównaniu z innymi krajami w Polsce również na promocję, ale do wykorzystania jest 100 milionów.
Ale z Unii też są środki, prawda?
Właśnie o tym mówię. Z Unii Europejskiej jest ponad 100 milionów euro. Akurat miałem być przyjemność w tej kadencji być posłem sprawozdawcą właśnie promocji artykułów rolno-spożywczych w Unii Europejskiej, w krajach trzecich. Zachęcam polskich przedsiębiorców, zachęcam polskie organizacje do tego, żeby sięgały po te środki. Był z nami wczoraj i dzisiaj, wczoraj w Krajowej Izbie Gospodarczej, dzisiaj w Związku Rzemiosła, Michael Otati, główny dyrektor do spraw promocji, uczył i szkolił polskie organizacje biznesowe, jakich błędów nie popełniać, jak to robić, jak aplikować o środki unijne.
Jak to robić?
Czyli musimy być konkurencyjni wobec organizacji z Hiszpanii, z Niemiec, z Francji. Przecież sięgamy po pulę, do której wszyscy mają dostęp z 27 krajów. Oni z dużym doświadczeniem, my dopiero się uczymy.
A my prawie żadnym.
My dopiero się uczymy. 5 lat jeszcze za małe doświadczenie.
Panowie, liczy się jakość i na to chyba trzeba bardzo zwracać uwagę.
Liczy się jakość, liczy się smak, ale również to, co dostrzegam przez te 5 lat, chociażby odwiedzając sklepy w Brukseli, we Francji, w Niemczech, dlaczego jest tam szynka parmeńska? Dlaczego są tam świetne sery francuskie, makarony i wina włoskie? Dlaczego tam nie ma fantastycznych kiełbas i wędlin z Polski na półkach?
No dobrze, panie pośle, dlaczego?
Dlatego, że handlowcy jeszcze nie dotarli, środki nie zostały użyte i nie zostało zrobione to, co pan mówił. Nie została zrobiona narodowa strategia promocji artykułów rolno-spożywczych branży, która jest bardzo ważna, która przynosi ogromne dochody do budżetu.
Panie prezesie, szansa dla pana związku.
Ale rozpoczynając, ja tylko jedno słowo. Tak, ale myśmy rozpoczynając tą drogę do promocji, do konferencji, próbowali rozmawiać z gestorami środków. I jest dosyć paradoksalna historia.
No i co?
Od wyhodowania do półtuszy to jest Ministerstwo Rolnictwa, a ten, kto ma PIT i CIT, to jest Ministerstwo Gospodarki. Niech pan na tym skraju powie, czyje to jest zadanie.
No.
Bo mnie jest, mimo tego, że dużo już wysiłku w poszukiwania tego odpowiedniego gestora włożyłem, jest to trudne do